Hej moi kochani, witam Was w kolejnym filmiku. Dzisiaj jest wtorek, jest dziewiąta trzydzieści cztery. Ja mam na uczelnię na godzinę dwunastą, czyli dosyć późno, ale poszukuję idealnej kurtki na jesień i znalazłam tylko jedną w Zarze, więc za chwilę wychodzę i idę do Zary przymierzyć jeszcze raz, czy na pewno mi odpowiada, bo nie jest to kurtka, która idealnie mi pasuje, ale która jest jedyna, którą Jedyna z tych wszystkich, które widziałam, którą mogłabym ewentualnie kupić. Chcę jeszcze sobie kupić szalik, więc na pewno Wam po południu pokażę. Nie wyjmowałam statywu, więc to wszystko, to wszystko, aparat trzymam w ręku, więc on jest strasznie ciężki i mnie boli ręka, więc za chwilę kończę. Pogoda troszeczkę, troszeczkę beznadziejna, jak to zwykle, ale otworzyłam okno, żeby wietrzyć w pokoju i powiem Wam, że było dosyć ciepło, więc może będzie ciepło, ale dzisiaj ubiorę czapkę, bo wczoraj nie ubrałam i tego żałowałam, więc tak, ręka mi się trzęsie i, i lata, więc tak, ja się z Wami chciałam tylko przywitać, życzyć Wam miłego dnia, do zobaczenia później, trzymajcie kciuki, żebym kupiła kurtkę i pa! Cześć moi kochani, wróciłam właśnie z uczelni, jest godzina piętnasta, bo za cztery minuty piętnasta i powiem Wam, że dzisiaj tylko tak latamy z moją koleżanką. Miałyśmy, tak jak Wam mówiłam, na dwunastą, no ale poszłyśmy do, do Zary po ten kożuszek, który ja chciałam, ja Wam go potem pokażę, bo tak naprawdę dopiero weszłam, chcę zjeść obiad, a dzisiaj nie zjadam drugiego śniadania, więc wyobraźcie sobie, jak od godziny dziewiątej jestem głodna i aż mnie boli serce, że taką długą przerwę sobie robię z jedzeniem, więc, więc jak najszybciej chcę tylko wstawić zupę i zjeść, ale weszłam i po prostu chciałam pokazać, jak w tej kurtce wyglądam, bo nie wybrałam jednak kożuszka, tylko wybrałam taką kurtkę dużo grubszą i naprawdę nie żałuję. Koleżanka mi znalazła ją, wczoraj nie widzieliśmy tej kurtki. Kupiłam w Zarze, pokazałam Wam zdjęcie na Instagramie, ale chcę Wam tutaj pokazać, ponieważ to zdjęcie w ogóle nie oddaje tego, jaka ona jest w rzeczywistości. Zobaczcie, ona ma taki gruby, gruby kaptur z, z futerkiem, ma piękny kolor, jest przeciwdeszczowa, więc super i jest dwa w jednym, ponieważ ona jest, tutaj ma ten środek wypełniony, znaczy ten środek, który jest wypełniony pierzem naturalnym, bo jest wypełniona pierzem naturalnym, jest po prostu doczepiany, więc można ją mieć i na jesień, i na, i na wiosnę, no i na zimę. Naprawdę jest naprawdę bardzo, bardzo ciepła. Jak ona wygląda? Wygląda tak. Jak widzicie, jest tutaj, tutaj już, no jak gdyby nawet nie do połowy ud, ale jakby na początku ud ona się zaczyna. Ona nigdy nie będzie na mnie wyglądać jakoś um, idealnie, ponieważ ja siedzę i to, to po prostu e, nie współgra z kurtkami zimowymi, ale jest fajna, dlatego że ona jest podczepiana tym ocieplanym, e, tą ocieplaną kapą, tak mogę to powiedzieć, no tym ocieplanym materiałem, który jest doczepiony, jak gdyby tylko dotąd, a tutaj to, co zostaje mi na udach, jest to tylko zwykły materiał, więc łatwo mi to jest włożyć pod, pod pupę i nie mam takiego problemu, że, że jeżeli ja to włożę po prostu, jak wiecie, jak coś jest, jak gdyby tam materiał jest za gruby, to ciężko po prostu go włożyć pod, pod tyłek i jest niewygodnie, a tutaj ten materiał, który właśnie jest za pupą, jest tylko takim zwykłym materiałem, nie jest tym, tym jak gdyby tym podszyciem grubszym, więc jest naprawdę super. Jestem mega, mega zadowolona z tej kurtki. W ogóle ma takie fajne, fajne kieszenie, bo naprawdę ma takie duże te kieszenie. Ogólnie jest ładna w, w modnym oliwkowym kolorze. Nie wiem tutaj, jak w ogóle wyglądam w tej kurtce w kamerze, ale uwierzcie mi, że na żywo jest naprawdę spoko. I tylko Wam jeszcze szybko pokażę, co kupiłam do tej kurtki. Jeżeli byście się pytały, bo wiem, że czasami się pytacie, poczekajcie, muszę znaleźć, bo kupiłam jeszcze szalik. Czasami się pytacie, jaki rozmiar, bo, bo czasami chcecie podobne. Ja mam rozmiar M. I co najlepsze, że tamtą kurtkę, którą miałam w ubiegłym sezonie, też mam właśnie z Zary. Jakoś mam słabość do Zary, mimo tego, że do Zary nie chodzę, nie lubię Zary, to kurtki zimowe zawsze kupuję w Zarze. I właśnie tamtą miałam X L, więc zobaczcie, jaka wielka różnica teraz jest M K, bo przymierzałam L-kę, myślałam, że kupię wręcz, byłam pewna, że kupię L-kę, bo no bo wiecie, bo swetry, bo, bo grube swetry, ale dzisiaj założyłam taki grubszy sweter, ten różowy, może nie tyle grubszy, no ale jeden z takich um, swetrów grubszych, które mam na zimę. No i jest taka idealna, bo w L-ce wyglądałam za, um, za, za szeroko po prostu, ona była za duża. I kupiłam taki szalik w rezerwie i powiem Wam tak, że ja jeszcze nie rozkminiłam, jak w nim będę chodzić. Jeżeli macie takie szaliki, w ogóle teraz jestem przygłucha, bo ten kaptur <laughs> mi na uszy, na uszy tak wiecie, e, przygłusza mnie po prostu, zagłusza, o tak może bym powiedziała. Nie rozkminiłam e, tych szalików, jak się je nosi, e, bo one są takie duże, to są wręcz koce, ale e, nauczę się je nosić i będę, e, będę nosić. Na razie <laughs> wygląda to tak, czyli e, nie, nie za specjalnie. Dajcie znać właśnie, jeżeli macie takie, e, takie grube, e, grube szaliki i wiecie, jakie, jakie się wiąże, czy są jakieś takie fajne, specjalne wiązania. Więc ten szalik kupiłam sobie w rezerwie i on kosztował osiemdziesiąt złotych, ale uwierzcie mi, że, że jest tak gruby, że warto dać um, tyle pieniędzy jak na szalik, bo jest naprawdę bardzo, bardzo fajny. I tylko to chciałam Wam pokazać, bo zakupy oczywiście tam coś jeszcze e, zrobiłam co nieco i to Wam pokażę, ale już później jak zjem i się po prostu e, ogarnę, bo jeszcze e, za chwilę przychodzi moja koleżanka, bo będziemy robić e, pranie. Więc dzisiaj jeszcze troszeczkę mamy, no troszeczkę mamy, no jeszcze po prostu e, roboty, więc to taki będzie vlog e, zalatany, bo mówię Wam, e, przed uczelnią do sklepu, po uczelni do sklepu, bo jeszcze chciałam koniecznie kupić czarne spodnie, a jeszcze koszulę kupiłam, więc e, jeszcze włos mi Się gdzieś przyczepił. Nawet chyba nie będę tego wycinać. Trudno, dobra, więc ja lecę, muszę się rozebrać. W ogóle zobaczcie, jaki ja mam tutaj bałagan. Całe łóżko w, w ubraniach zagracone. No nic, lecę. Jak, jak się odezwę, to się odezwę po prostu. Jak wszystko ogarnę, to się odezwę i wtedy Wam pokażę resztę ciuchów, bo, bo Wy tak naprawdę lubicie oglądać to, co ja sobie kupuję i zawsze, zawsze, może nie zawsze, ale często mi mówicie, że kupiliście sobie taką samą rzecz jak ja, więc bardzo mi miło, że mogę, mogę Wam coś polecić i z mojego polecenia coś, coś kupicie, ponieważ wiem, jak ciężko czasami znaleźć jest coś, co naprawdę chciałobyśmy sobie kupić, jakąś konkretną rzecz, na przykład sukienkę i nie możemy znaleźć, a czasami wiecie, ja też czasami u kogoś zobaczę i za chwilę lecę do sklepu i sobie kupię, a tak to przypuszczam, że jakbym sama chodziła po sklepach, to jest dużo mniejsze prawdopodobieństwo, że tą, tę rzecz bym znalazła, więc, więc tak, dobra, ja lecę, nie gadam, bo jestem taka głodna, że chyba zjem tą zupę razem z miską i odezwę się później. Troszeczkę się ogarnęłam i chciałam Wam pokazać jeszcze tą kurtkę, bo doszłam z koleżanką do, do takiej <laughs> pewnej wiadomości, jeśli chodzi o tą kurtkę. Słuchajcie, ta kurtka jest trzy w jednym. I słuchajcie, chodzi o to, że to jest, to jest osobna kurtka, ta właśnie, ta właśnie podszewka, która jest taką, wiecie, jak te kurtki, jak ja mam tą różową kurtkę, to jest właśnie taka sama, tylko że um, oliwkowa. I ona razem podłączona z tą moją kurtką tworzy kurtkę zimową, a odłączona tworzy osobną kurtkę, no i odłączona jeszcze ta także tworzy osobną kurtkę, więc mamy kurtkę i na wiosnę, i na zimę, i taką grubszą parkę na jesień, więc nie wiedziałam. No ale teraz chcę Wam powiedzieć, że to jest właśnie trzy w jednym. I jakby ktoś jeszcze pytał o skład, ponieważ jedna moja widzka pytała o skład, to jest osiemdziesiąt procent hmm, puchu kaczego i dwadzieścia procent pierza. Stwierdziła, że jest skład dobry, więc ja się na tym nie znam, no ale skoro dobry, to, to dobry. Więc tak, tak się prezentuje kurtka, która kosztowała około czterysta złotych za jakby jedna, trzy kurtki za trzy, prawie czterysta złotych, więc dobry interes. I słuchajcie, kupiłam jeszcze jedną koszulę w Bershce i powiem Wam, że troszeczkę się zastanawiam, bo to jest M K, ale ta M K jest taka dosyć luźna, bym powiedziała. Chociaż może nawet, no może nawet lepiej w sumie, bo, bo lepiej, no po prostu chyba lepiej, że taka, że taka luźna. Ja mam teraz założoną do niej spódnicę, tylko tak wiecie, to jest tak pi razy oko założone, bo, bo tylko chciałam po prostu przymierzyć, więc tutaj nie patrzcie, że, że coś wystaje, czy, czy coś, więc, więc tak tylko ma na razie być, a dopiero potem to ubiorę jakoś Jakoś ładniej, bo wiecie co, bo za chwilę wychodzę na różaniec i zrobiłam pranie, znaczy koleżanka mi pomogła zrobić pranie, rozwiesiłyśmy to wszystko i mam swoje dżinsy ulubione uprane, więc założyłam po prostu spódnicę, bo mam, mam taki problem, że mam te swoje botki brązowe, ale wszystkie moje spodnie są krótkie do kostki i po prostu kostki mi wystają, a ja tego nienawidzę, jest już za zimno, więc, no więc po prostu tylko te dżinsy moje są takie długie, które, do których mogę właśnie założyć, nie wiem, czy to, czy to nie za bardzo po prostu, czy to tak ma być, czy nie. Powiedzcie mi. Czy to jest rzeczywiście, to jest takie po prostu z takiego materiału lejącego się i to ciężko, po prostu powinnam to nosić tak, ale no nie wiem, nie wyobrażam e, siebie tak, no ale dobra, nieważne, e, nie, nie chodzi o to. Kupiłam tą koszulę w Bershce, to jest rozmiar M, powinnam mieć w sumie, a może powinnam to trochę z tyłu jeszcze ją trochę wkasać, no nie wiem, dojdę do tego. Kupiłam w Bershce i to jest rozmiar M, więc, więc tak, tak się prezentuje. Dzisiaj jest taki szalony dzień, nie mogłyśmy ten jak gdyby, bo na dole jest pralnia w akademiku i tam jest, tam się kupuje po prostu żetony i tam można było tylko złotówki wpłacać, a ja nie miałam złotówek, więc miałam tam po pięć złotych, po dwa złote, a tak naprawdę miałyśmy chyba tylko trzy złotówki, a robiłyśmy dwa prania, więc chodziłyśmy po wszystkich pokojach, pukałyśmy, czy ma ktoś rozmienić pieniądze, więc dzisiaj jest taki zaganiany dzień. Pierwszy posiłek, drugi posiłek zjadłam o piętnastej, za chwilę wychodzę na różaniec i chcę Wam jeszcze pokazać, ponieważ ja mam tylko tak naprawdę te dżinsy swoje, które są moimi spodniami awaryjnymi na wszystko. Nie miałam czarnych spodni. I te dżinsy swoje mam z Reserve'a i mam czterdziestkę. I kupiłam sobie, one się nazywają jegginsy. Te takie, jak gdyby, wiecie, one są tutaj bez, bez guzików. No i ja w sumie byłam zadowolona, że one, że właśnie, że je kupiłam, bo, bo czarne właśnie i długie, bo pra- praktycznie wszystkie, które chciałam kupić, to są krótkie, do kostki. I powiem Wam, że nie wiem w ogóle, dlaczego je kupiłam. To, to jest czterdziestka, to jest tak mała czterdziestka, ona nawet mnie nie obejmuje. Ona w nogach jest po prostu świetna, świetna, jest po prostu idealna, dopasowana do moich ud, bo ja mam, ja mam chudsze, bardzo takie szczupłe nogi nad kolanami za chwilę i ja mam problem, jak jest na przykład, nie wiem, czterdziestka czasami, to ja mam problem, że mi tam właśnie odstają te spodnie tak brzydko, no i tutaj akurat nie odstają w ogóle, ale ja tutaj dosłownie nie mogę zmieścić bioder. Ja nie wiem, kto wymyślił to, że to jest czterdziestka i to nie jest niby zapinane na guzik, ani na żadną, na żaden suwak, ale uwierzcie mi, że to nie jest w ogóle rozciągliwe. No i postaram się jutro zamienić chyba na czterdzieści dwa, bo ja już dzisiaj w sklepie to chyba byłam, nie no, w sumie dwa razy, ale ja już mam dosyć. Dzisiaj dosłownie, dosłownie mam tego wszystkiego dosyć, więc tak to jest z tymi e, jeansami, e, jeansami, spodniami, bo to w sumie nie są e, jeansy. I chciałam Wam jeszcze odpowiedzieć na e, pytania, bo ja Was pytałam e, wczoraj, Czy ma, wczoraj czy przedwczoraj, czy macie e, pytania jakieś do Q and A? Ja tutaj sobie zobaczę na, e, na komputerze, bo wiem, że mi e, zadaliście właśnie e, kilka pytań. Nie wiem, czy to jest pytanie do, do Q and A, ale przed chwilą dostałam e, pytanie, dlaczego tak mało filmów wstawiam. E, a mianowicie tak naprawdę u, u mnie to jeżeli e, jestem w weekend i mam wolne, to nic się tak konkretnie nie dzieje i mi się nie chce nic wstawiać. A to, to też, też zresztą ostatnio mówiłam Wam, że mój nastrój e, nie zachęcał do tego. A jak na przykład teraz, to uwierzcie mi, że tyle się działo dzisiaj w ciągu dnia, że, że i tak jakbym to Wam wszystko nagrała, to, to byście chyba dostały zawirowania, więc, więc tak. Ale tu jest pytanie do Q and A. Czy mam chłopaka? Nie mam chłopaka, nie mam chłopaka i, i, i jeśli, jeśli nie, to ile jesteś sama? To takie pytanie, wiecie, takie jakieś osobiste. No po prostu nie mam, nie mam chłopaka, więc na tym, na tym pozostanę. Zaraz się tutaj zobaczę, pytanie do Q and A. Mm, poczekajcie, tutaj coś, um, tutaj coś było. A, jest pytanie do Q and A. Jeśli nie jest to zbyt niedyskretne pytanie, to powiedz proszę, z czego się utrzymujesz, bo musisz mieć w Szczecinie na życie, kupujesz sobie często porządne kosmetyki czy ubrania. Podejrzewam, że sama renta, którą zapewne otrzymujesz, nie wystarcza. Pracujesz może gdzieś, gdzieś? Pozdrawiam. To tak, ja w ogóle nie będę ukrywać, bo tutaj po prostu nie ma co ukrywać. To jeśli chodzi o to, no to tak, czy że kupuję porządne, no to no staram się, nie pracuję nigdzie, dostaję rentę, owszem, może zapalę światło w ogóle, bo tutaj jest tak ciemno dosyć, bo już wiecie co, już prawie osiemnasta jest. Nie pracuję nigdzie, dostaję, dostaję rentę, dostaję zasiłek, dostaję stypendium ze szkoły, co, co pół roku dostaję takie pieniądze z, ze względu na to, że, że jak gdyby osoby niepełnosprawne dostają, dostają taką zapomogę, bo kształcą się po prostu, w sensie mają, robią coś w kierunku wyższego wykształcenia, więc, więc też dostaję tą zapomogę. Rodzice mi opłacają akademik, więc tak naprawdę z tych wszystkich pieniędzy, które ja mam, mam je po prostu na utrzymanie, a nie jest to też taka mała suma w sumie. Powiem Wam, że, że ogólnie jeśli by na to tak spojrzeć obiektywnie, to wychodzą naprawdę fajne, fajne pieniądze i spokojnie można się utrzymać, ale oczywiście też jeżeli jakiś mam problem, to po prostu pomagają mi w tym rodzice. Na razie nie pracuję i, i nie wiem, jak Wy na to się zapatrujecie, po prostu um, myślę, że w ogóle to jest taki temat na, na osobny, na osobny film, po prostu nie pracuję. I tak jak Wam powiedziałam, z czego mam pieniądze. Wydaje mi się, że gdzieś jeszcze miałam pytanie do Q and A. A mam. Co studiujesz? Studiuję um, ekonomię, skończyłam zarządzanie A teraz jestem na piątym roku ekonomii, też tak naprawdę ją kończę. Kto pomaga mi na co dzień? Nikt mi nie pomaga na co dzień. Wszystko, wszystko robię sama, więc, więc tak, no mieszkam sama tutaj i, i tak prowadzę gospodarstwo domowe sama. Jaką lubisz literaturę? Wiesz co, a to jest pytanie takie trudne, bo, bo ja teraz ogólnie do czytania jestem taka anty. Ja nie wiem, co się ze mną stało. Jeśli chodzi o literaturę, to tak jak lubię, to najbardziej to literaturę e, polską. E, ja lubię bardzo, bardzo Wiśniewskiego. Kiedyś czytałam Grocholę, ale też bardzo dawno. E, lubię horrory, takie kryminały. To, to jest e, tak, to są moje e, takie chyba ulubione. Właśnie Kinga często czytałam, no takie tam różne. Powiem Wam, że to co, to, co mi wpadnie w rękę, czasami też jeszcze historyczne, a szczególnie o, o obozach koncentracyjnych, to takie ciekawe, najbardziej mnie właśnie ciekawi taki, taki konkretny typ, typ książki, więc, więc to tak, powiem Wam, że będę już kończyć. Ten vlog jest taki, o, taki, taki, taki poprzeplatany, bo, bo dosłownie dzisiaj żyję na wariackich papierach. Za dziesięć minut dosłownie wychodzę na ten różaniec, bo powiem Wam, że jak tak po całym dniu jestem taka zaganiana, to mam ochotę tak się po prostu wyciszyć i tego, tego potrzebuję, że więc mimo tego, że jestem zmęczona, to chcę po prostu tak, wiecie, się uspokoić. Jutro na pewno nie będzie vloga, bo jutro mam od ósmej do szesnastej. Chcę jeszcze wymienić te, te spodnie w rezerwie. Nie wiem, czy to po prostu jutro zrobię. Mam jeszcze tą sukienkę z House'a, spódnicę z House'a do wymienienia. Też tego jeszcze nie zrobiłam, więc, więc naprawdę jeszcze dużo mnie, dużo mnie dzisiaj czeka. Dzisiaj, no dzisiaj to już w sumie nie, tylko do, na ten różaniec i, i wracam, ale jutro na pewno dużo. Więc, więc tak, mam nadzieję, że taki vlog Wam się podobał. Sorry, że taki krótki, troszeczkę zawirowany, no ale no nie wiem, mam nadzieję, że się cieszycie, że miło spędziliście ze mną czas, a ja się z Wami żegnam i do zobaczenia w kolejnych vlogach. Pa, pa!